Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek urodzinowy Brewpub Simulator w dniu dzisiejszym. No i proszę Państwa, e, zobaczmy, co my właściwie tutaj mamy kupionego. Mamy duży garnek, słuchajcie, to jest e, garnek, e, który ma dwadzieścia litrów. Ja proponuję zrobić dzisiaj, e, proszę Państwa, e, uwarzyć browar e, na imprezę urodzinkową, gdzie to wszystko będzie tutaj razy trzy. E, Czyli gdyby tak brać pod uwagę, to będzie to piętnaście przecinek dziewięć litra. Zobaczmy, czy nam się to... Nie, no powinno nam się to wszystko zmieścić. piętnaście i dziewięć. Ach, kurde. No dobra, trochę się przelało. No trudno, ale to ja znany jestem z tego, że kuźwa to z, z, nigdy nie, nie, nie ogarnę tego. Dobrze, teraz tak, potrzebujemy słodu, tak? W związku z powyższym słód. I tutaj jeżeli mowa o, o słodzie, to musimy trzy i dziewięć dziesiątych w takim razie. Aha, to jest półtora. Odstawmy na chwilę. Weźmy nowy. Dobrze. I dziewięćset teraz. Aha, czyli tutaj generalnie rzecz ujmując, to my, aha, to my wszystko żeśmy tu, tu zużyli, tak? Yy, to jeszcze trzeci weźmy. <clears throat> I teraz yy, zróbmy to tak. Dobra, to byśmy mieli. I do tego chmielu trzydzieści gram, ale mamy tutaj chmiel yy, taki, yy, chmiel amarillo, tak? Czyli, czyli kaskadowy. A, nie, dobra, weźmy kaskadowy, tak. Weźmy kaskadowy. I teraz jeżeli chodzi o kaskadowy, trzydzieści gram potrzebujemy. Ok. Dobrze, i tu już mamy dziewiętnaście... O, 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 synu, co ty robisz? Yy, I teraz mamy włączyć kuchenkę. No i zagotujmy to oczywiście przez godzinę. Mamy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt cztery litra, więc szczerze powiedziawszy, to wszystko razy trzy to może tak nie wyjść, bo piętnaście mililitrów potrzebuję. No nie, nie, to będzie problem. Dobra, gotujemy przez godzinkę.
piętnaście mililitrów drożdży byśmy potrzebowali, a to się tu już nie zmieści. No. No dobra, niech to się gotuje, a my w tym czasie możemy wytargać tę maszynę do fermentacji. Zobaczcie, jakie to jest potężne. E, e, jak to... Mhm. Wiecie co, a niech sobie tutaj stoi, powiedzmy. Jak to się przekręca? Cholera, obróć. A, kontrol, dobra. Dobra, czyli to byśmy mieli w ten e, oto sposób ustawione. O. Uchyl pokrywę. O, a, czyli dobrze, to może niekoniecznie w te... Może to nie wiem, gdzie to dać. Kurde. Może tak. Musi być łatwo nam tu wlewać. Aha, czyli to de facto to się ta pokrywka cały czas w jedną i tę samą mańkę obkręca. No dobra, eee, bo my to kurde zapomnieliśmy tu. Synu. I już spierdzieliłeś, no. No i widzisz, gówno chłopu nie zegarek, no. No dobra, ale może będzie im smakowało. Mm, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt cztery, to co z oni kuźwa nic nie wyparowało? Hmm, hmm, hmm. Ko- korci, żeby odlać, ale yy, wiecie co, nie, gdzie, gdzie drożdże były? Bo gdzieś pamiętam drożdże były. Nie było drożdży? Hmm, ciekawe. Yy, no ale tutaj mamy. No dobra. Jak mus to mus. piętnaście mililitrów. Dobra, jeszcze, jeszcze wlazło. Okej. Dajmy to, tę paczkę tam. I w takim razie spróbujmy to tu wlać. Nie rozlej, kuźwa. I jak to teraz wlać? Halo, misiu. Kuźwa, w ścianę mi wlazło. Jesus. No, jest ryzyko, jest zabawa, jest Grand Chips, jest impreza podobno. Niby zielone jest, niby się wlewa. No dobrze. Jakoś poszło. Słuchajcie, nie jest źle. Jakoś poszło. No dobra. Eee, pyk. I tu musimy czekać, słuchajcie. Tu musimy czekać, natomiast my tutaj mamy jeszcze, proszę Państwa, siedem sześćdziesiąt siedem tego właśnie piwa, które kupiliśmy. A tu dla odmiany, no jeżeli to odłączę, załóżmy i ten, to mamy sześć sześćdziesiąt siedem naszego browara, pamiętajmy o tym. American Pale Ale. E, tak, tylko że rzecz jest tego typu, że nie mam drugiej rurki. No mogę drugą rurkę zamówić i wtedy bym mógł podłączyć, powiedzmy.
Like someone once said, Live long and prosper.
Dobra, tam. Przestań pierdzielić. Yy, aha, nie, nie mamy w menu tego browarka. No, za trzy piętnaście, słuchajcie, pamiętajmy o tym, że w poprzednim odcinku klientela bardzo, ale to bardzo nam narzekała yy, na drogie piwo. No dobra, otwieramy, słuchajcie. Otwieramy. Dzisiaj imprezka...
Endure and survive.
No dobrze, dobrze, nie podniecaj się. No dawaj, dawaj, dawaj już. I zobaczmy, czy uda nam się podnieść noty przy cenie trzy piętnaście. Mamy siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt siedem na koncie. E, mamy pierwszego klienta. Daj mi jakiekolwiek piwo, proszę uprzejmie. Musimy wylać to, co mamy tutaj w tym, w tym kegu. O, proszę pana. O smaku cytrusowy. No to proszę bardzo, jest i cytrusowy. Miło mi pana było obsłużyć. A P A, proszę bardzo, American Pale Ale dla pana. Bardzo ładnie. Czy nam tutaj będą noty wskakiwały? Zaraz zobaczymy. Zawsze można, powiedzmy, nie wiem czy można, jeszcze tego nie próbowałem, w trakcie jakby zmiany edytować cenę. Ale jak wygląda sytuacja na froncie? Tutaj jeden pan kończy browarek, drugi pan też kończy browarek. I no dobrze, niech i tak będzie, niech i tak będzie. Tutaj proszę bardzo, piwko dla pani. Fajna pani przyszła. Bardzo ładnie. I w takim wypadeczku to umyjmy. To będzie od razu, nie trzeba z, będzie spółki zdejmować. I ciśniemy. I dalej tutaj y, ogarnijmy temat. Ach, cholera. Nie zareagowała taca z jakiegoś tam względu. No dawaj. O, teraz zareagowała. Yy, nadal trzy i dwie dziesiąte mm, punkta. Nie wiedzieć czemu w sumie. No dobrze, pan tutaj by chciał browarek. Proszę uprzejmie. Pyk. Możemy otworzyć tablet i przeczytać opinię, czy ich nie ma? Piekielnie drogie piwo, ale to jest z wczoraj. To nie jest z dzisiaj. Ach, kurczę, nie, nie wiem, tam klient... Klient coś napisał, ale nie przyuważyłem. Proszę uprzejmie, piwo dla pana. Umyjmy. Czemu podałem w brudnym kuflu temu poprzedniemu? Oj, chyba tak. <laughs> Oj, chyba tak. Coś tam widziałem, że chyba coś nie halo. To nam obniży noty, a nie podwyższy. Dobra. No dawaj no. Proszę uprzejmie.
No, y, no dawaj, żeż, kurde. Ja tu się spieszę. O. Dobrze. Coś chyba krzywo stoi ten kufer. Wlał obok. Proszę uprzejmie. Dobra, pozbierajmy może tutaj. Bo się robi coraz brudniej. No, yy, cały czas trzy i dwie dziesiąte. Hmm, noty niezbyt dobre. trzy i jeden wręcz. No, niedobrze, niedobrze. Pozbierajmy śmieci. Czy mogę obniżyć tę cenę w trakcie pracy? Yy, edytuj. Czy mogę zjechać poniżej? O, dwa dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczmy. Może ktoś zechce w ten sposób tutaj zadziałać i będzie lepiej. dziewięćdziesiąt siedem procent czystości. Dzień dobry pani. Proszę uprzejmie. A tu mi jeszcze zostało litr osiemset tego browara. Już panią obsługuję. Czy tam pana, czy nie wiem kto to tam stoi? Pani. No, zjechała nam reputacja e, znacznie. Dobra, proszę uprzejmie. E, no i tutaj pomyjemy kufle, tam trzeba jeszcze stoliki e, powycierać, drodzy państwo. No i myślę, że nie byłoby e, tragedii. Natomiast e, obsługujmy już do końca tego e, dnia, póki jeszcze możemy. Dobra, zostało nam sto czterdzieści mililitrów, więc tak de facto to ja mogę to tutaj po prostu odlać i American Pale Ale pan by chciał. Natomiast pan musi chwilę poczekać, bo trzeba kega podmienić, bo się browar skończył. O, tu zostało pięćdziesiąt procent, natomiast my My możemy, słuchajcie, nowy browarek dodać tutaj do naszego menu za pięć siedemdziesiąt osiem. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Dla mnie American Pale Ale, dobra, usłużę, oczywiście, jak najbardziej. I czy to po tej cenie będzie? Tak, pięć siedemdziesiąt osiem, bardzo fajnie. To mnie tutaj raduje. Teraz tak. Pani starsza by chciała też się napić dobrego browarka, prawdopodobnie. Czy to piwo spowoduje, że nasze noty wzrosną? Proszę bardzo. Pomyjmy trochę tutaj. Radzimy sobie jak na razie na tym, co tutaj mamy w obiegu. Nie jest źle. Czy jestem w stanie w tym momencie wejść w opinię klientów i na bieżąco przeczytać, co ich boli? Piekielnie drogie piwo, piwo nie jest tanie. Agnes. A nie, to sorry. O. Dostałem dokładnie takie piwo, jakie chciałem. Okej. Czyli tu było jakieś jeszcze coś, zamieszanie. Czy to by oznaczało, że klient... Tylko jeden klient dał nam notę? I ocenę? I komentarz? Jakieś dziwne takie to trochę. Yy, zobaczmy. Postawmy na razie tutaj, czy tu gdzieś trzeba pościerać. Na pewno śmietka trzeba podnieść. Okej. No, misiu. Dobra, pozmywajmy. Przynajmniej będziemy mieli kufle. Klient chyba będzie chciał jeszcze jedno. Dokładnie, proszę uprzejmie. Elegancko, proszę, proszę bardzo. Eee, pościerajmy od razu stoliki, co by nie było. I kufelek do mycia. O, tutaj pani jeszcze by chciała browar. Już służę, podaję. I elegancko. No, mało tych napiwków jest, co prawda. Pani jest głodna. Tu jakieś przekąski by trzeba było jeszcze wprowadzić, szanowni państwo. Natomiast myślę, że... To jest zestaw tablic. Myślę, że jak na razie to możemy sobie darować. O, spada ta ocena. O, o! No patrzcie, no nie tu koncę. Z jednej strony nie tu koncę. Yy, o co chodziło tutaj? O co chodziło? Ja się pytam. Piekielnie drogie piwo. Piwo nie jest tanie. No dobrze, ja to rozumiem. Otrzymano piwo, zbyt drogie piwo, piwo nie jest tanie. Ale słuchajcie, to po ile ja miałbym sprzedawać ten mój browar, żeby to e, ich tu zadowolić? Po, po dolara? Po dolarze?
Trochę przesada, moim zdaniem. Bo za dobry browar trzeba zapłacić. No to o co się rozchodzi? No dobrze, na półtora. Okej, słuchajcie, wydaliśmy sto pięć dolarów, łączny przychód, jesteśmy na minusie generalnie. Yy, natomiast nie wydaje mi się, żeby to był jakiś strasznie wielgachny problem. Edytuj piwo. No możemy zjechać, załóżmy, do czterech. Mogę to jakoś ręcznie wpisać? Nie, nie mogę. cztery dziewięćdziesiąt, zobaczmy. Eee, ile tam jeszcze w tym kegu byśmy mieli? Ja muszę zobaczyć. Aha, <laughs> trzy i pół litra. No dobra, ale my tutaj, proszę Państwa, mamy już prawie dwadzieścia litrów gotowego browarka. I wiecie co? Yy, myślę, że śmiało mógłbym zamówić rureczkę. Nie, to chciałem. O nie, ja mam rureczkę. O! Jaka niespodziewanka. Dobra, przelejmy. A, to się nie przeleje w ten sposób. Dobra, dobra, trudno. Odłącz wszystkie rurki. I ty, synu, stań mi może gdzieś tutaj. Dobra, i tego kega postawimy tu na dole, bo to musimy w ten sposób zrobić. I podłącz rurki i sru. No i prawidłowo. To jest czwóreczka, nic tutaj yy, więcej nie osiągniemy. No może jak będziemy ciut taniej yy, sprzedawać ten browar, to będzie lepiej. Natomiast yy, tak się zastanawiam, czy dałoby radę podłączyć jeszcze to piwko.
Done and done.
O! Proszę Państwa. Czyli mamy tutaj, yy, słuchajcie, edytuj. Przede wszystkim nazwa, drodzy Państwo, to będzie G N K. Yy, jak to tam było, kuźwa? Special Edition. A, nie, to nie było G N K, to było Beer, Beer Special Edition. Edition. A, nie da się. No to będzie S E. O, elegancko. Etykieta. Możemy, y, możemy y, zrobić, powiedzmy, jakie możemy zrobić? Czarną etykietę. Logo. Y, wybierzmy jakieś takie fajne. Co by tutaj można było zrobić? Czy coś z urodzinami by było?
Coś takiego, co by się kojarzyło z urodzinami. No nie wiem, no nie wiem. Hmm, hmm, hmm. Wiecie co? Może takie, o. Ale załóżmy białe. Zobaczcie, jakie fajne. Wstążka. Yy, wstążka, a niech będzie może taka i koloru takiego, a tekst koloru białego. I potwierdź. I, i za cztery dziewięćdziesiąt może być. Myślę, że nie będzie to zbyt drogo. I mamy w tym momencie, proszę Państwa, dwa browary w menu. A to bym tu może wyedytował jednak też za cztery dziewięćdziesiąt albo cztery nawet osiemdziesiąt, bo powiem szczerze, że trochę mnie martwi to, że oni rzeczywiście yy, tak reagują na to. Czyli yy, Bird Beer, yy, czyli piwo urodzinowe Special Edition, yy, edycja limitowana po cztery dziewięćdziesiąt i American Pale Ale mamy w cenie, słuchajcie, yy, cztery osiemdziesiąt. Ja bym otworzył tutaj nasz przybytek i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mamy sporo piwa, dwa przecinek dziewięć gwiazdki.
Make it or break it.
Może te niższe ceny jakoś spowodują, że, że, że ci ludzie będą bardziej przychylni, jeżeli chodzi o nas. No dobra, idzie pierwsza klientka. Co by pani chciała? Poproszę numer jeden. Dobra, czyli American Pale Ale wybrała. Szkoda, szkoda. trzy i pół litra jeszcze zostało w kegu. Proszę uprzejmie. cztery osiemdziesiąt. Miejmy nadzieję, że, że będzie gitara. Mm, A P A. No dobra, ale my tak na dobrą sprawę to yy, nasz to też A P A. Proszę bardzo. Zobaczmy. Jakiekolwiek piwo. I możemy pani zafundować tutaj nasze urodzinowe piwo. Proszę bardzo. Specjalnie dla pani pierwsza klientka, która naszego browara się napije. Wspaniale. Tam widzę, że ludzie chyba zadowoleni są. Dobrze, poproszę numer dwa. Proszę bardzo, proszę pana, jak najbardziej tak. Urodzinowe piwko dla pana. Nie wiem czemu e, takiej konwencji to jest. To nie jest lager. <laughs> ale, ale coś tu się zadziało takiego, że e, mieliśmy do czynienia z czarnym browarem. Dobrze, pomyjmy kufle, wytrzyjmy panu stolik, żeby pan w syfie nie siedział. E, I tutaj też trzeba wytrzeć stolik.
Dobra, i kufelki do y, wzięcia. Y, panią szybciutko obsłużmy. Numer jeden pani by chciała. Proszę uprzejmie. Y, ja się nie obrażam, że pani nie chce urodzinowego spróbować, ale y, no, ma pani prawo wyboru jeszcze. O. Jeszcze, bo to się może za chwilę zmienić. E, dobra. Teraz tak, tutaj proszę apa. No dobra, do wyczerpania zapasów, że tak powiem. E, nasze to też apa, tylko że ja głośno o tym nie mówię, nie? Klientom. Pomyjmy, co by mieć kufle. Dobra. I elegancko. Dobrze, i to byśmy mieli. Prawie dwieście dolarów, słuchajcie, na koncie. Nie, nie ma tragedii. Ja powycieram najpierw stoliki. Aha, tutaj nie trzeba. No to od razu. Pani idzie do toalety i zapewne wróci, będzie chciała jeszcze się napić. dwa dziewięćdziesiąt, znaczy dwa przecinek dziewięć dziesiątych punkta. Yy, także cały czas to w miarę stoi, ale nam zależy na tym, żeby jednak... O, a myślałem, że pani przyjdzie. Yy, dobrze, nam zależy, żeby jednak pozytywne recenzje zbierać. Czy coś tutaj? Chciałem piwo i je mam. Okej. Byłem spragniony, więc dostałem piwo, czego chcieć więcej. Ale to są piątki. Dostałem dokładnie takie piwo, jak chciałem. Wszystko z dzisiaj. Yy, więc nie rozumiem. A, jest, dobra, jest trójeczka, czyli chyba mamy dobrą cenę, proszę Państwa. Poproszę numer jeden, proszę uprzejmie, nie ma najmniejszego problemu. No i tam ktoś dostanie ostatni kufel, bo tu y, osiemset mililitrów zostało w kegu. Zostanie już tylko urodzinowe. Tutaj mamy prawie dziewiętnaście litrów, y, natomiast no jak widzimy, no to klienci. Myślę, że z braku laku i kit dobry, no to takie, takie tutaj wyjście jest z założenia. E, Pani chce apa, proszę uprzejmie i lejemy. Oj, co to się tutaj dzieje takiego? Nie rozumiem. Daj mi jakiekolwiek piwo, nie ma sprawy, to dla pani urodzinowe w takim razie. Proszę bardzo. I hop siup. Elegancko. E, Wytrzyjmy, bo tutaj stolik troszeczkę się pobrudził. O Jezu, wlazłem w panią, niechcący. Zobaczyłem panią od środka i już mi się przestała podobać. Yy, Dobra, pan idzie, jakby jakiekolwiek piwo pan by chciał, proszę uprzejmie, urodzinowe piwo dla pana. Proszę się rozkoszować elegancko. My w tym czasie tutaj zrobimy miejsce, umyjemy. dwieście dwadzieścia pięć dolarów, proszę państwa, na naszym koncie bankowym. Pani chce American Pale Ale i to będzie już ostatni browar z tego kega. A, nawet nie. Nawet nie. Dobra. My musimy tutaj to wylać, wyczyścić i w takim razie yy, nalejemy pani urodzinkowe piwo. To też jest tak naprawdę American Pale Ale. Yy, ale... Ale co? Wypiję wszystko, co tanie. O kurde. No to ładnie. Dobrze, pani chce jakiekolwiek piwo, proszę uprzejmie. Elegancko. Urodzinkowe dla pani. Dobra, my tymczasem pozbierajmy tutaj może e, kufle, zetrzyjmy, bo nie przystoi. Czy pani jest zadowolona z tego, co pani dostała? Mam nadzieję. E, tutaj gościu by... No, chyba się dobrze bawią. Daj mi jakiekolwiek piwo. Dobra, pan, e, chyba panu zasmakowało, bo pan chce jeszcze jedno. Proszę uprzejmie. E, na piwku bardzo ładnie tutaj dali, więc myślę, że nie jest źle. Postawmy tutaj, to będziemy mieli już gotowy kufel. Natomiast tu będą w odwodzie stały kolejne. Dobra, noty nam pospadały, ale y, znowu już tak rosło, rosło i, i zdechło. Yy, nie wiedzieć czemu. Pewnie znowu komuś coś nie pasi. Dobra, tutaj postawmy kufle. Pani by chciała? A P A. To też jest A P A. Ale pod inną nazwą. Dobra. Pomyjemy. Elegancko. Dobra, sprząt-, sprzątnijmy tutaj. Za chwilę pub zostanie zamknięty. Z-, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. No, dwa i dziewięć dziesiątych punkta cały czas się utrzymuje. Yy, jeszcze ta klientka została. I No pani jest nieco głodna, ale tu jeżeli chodzi o piwo, to taka jakby niedopita jest. No dobra, plakat z twoim logiem. O! Elegancko. Mm, reputacja, poziom szósty, dobrze, no coś tam idzie, coś tam idzie pomalutku. Natomiast, proszę państwa, yy, zarobiliśmy z napiwku dwadzieścia jeden sześćdziesiąt dziewięć, więc to fajnie. Pichu, yy, przychód z samego piwa to siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt, łącznie daje to dziewięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dziewięć, jeżeli mowa o yy, jakby tutaj naszych zarobkach. No i muszę przyznać, że fajnie się waży tutaj w tym, w tym, w tym dużym, w tym dużym pojemniku do fermentacji. Nam tutaj jeszcze zostało prawie piętnaście litrów naszego browara urodzinowego Bird Beer Special Edition. Natomiast to już, myślę, wyprzedamy sobie w kolejnym odcinku. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.